Cześć kochani, e, witajcie bardzo cieplutko na kanale AltairArt. Ja dzisiaj przychodzę z prezentacją najnowszej kolekcji zaprojektowaną przez e, Anię Wachowicz, czyli Srebrnolistkę. Kolekcja dziecięca e, On the Wings of a Rainbow. E, prześliczna kolekcja e, unicornowa, w której skład wchodzą e, duże papiery dwanaście na dwanaście cali, dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów oraz piętnaście na piętnaście centymetrów. No i oczywiście cały zestaw dodatków, pasków, także nic tutaj nie zabraknie. Jak już widzicie, zmieniła się okładka o jeden bardzo ważny szczegół. Tutaj już pojawi się zdjęcie Ani, która zaprojektowała tą kolekcję, czyli to jest taka kolekcja bardzo, hmm, znaczy no, sama okładka bardzo taka indywidualna, jak już widzimy. Bardzo fajny pomysł z tym, żeby, żeby przedstawić tutaj projektanta, żeby każdy zobaczył, bo może z sieci ktoś kojarzy lub z nazwy, a nigdy nie widział Ani, więc to jest taka super, taki super znacznik kolekcji. Kolekcja tutaj ma w tych dużych papierach dwanaście na dwanaście jest tutaj aż dziewięć arkuszy. I tak jak zawsze na stronie tytułowej na odwrocie mamy elementy do wycinania. Jak widzicie, ta, kolor, ta kolorystyka jest taka pastelowa, niebiesko-różowa z fioletami. Tutaj już mamy taką wróżkę fajną i tutaj u góry także. No i oczywiście pojawiają się już tutaj takie też nowe rzeczy, czyli rameczki. Rameczki bardzo fajne w różnych kolorach, takiego złotego koloru, w takim złotym kolorze, niebieskim i różowym. Pierwszy arkusz, który naprawdę tutaj ma mega dużą grafikę i będzie super wyglądał na layoutach lub w albumach. Mamy tutaj tęczę prześliczną, zamek na pierwszym tle. Tu już widzicie takie e, charakterystyczne kwiaty dla e, skarbnicy pomysłów tej nowej kolekcji e, przez różowe okulary. Właśnie też jest taki arkusz właśnie z takimi kwiatami. E, mamy tutaj unicorna takiego niebieskiego e, i tutaj mamy takiego różowego. To na pierwszym tle, e, a na drugim tle mamy tutaj mm, takie pismo z chlapaniami. E, także bardzo, bardzo, bardzo bogaty arkusz. A na rewersie mamy e, serduszka. Mamy serduszka e, na tle takich kropeczek.
Arkusz numer dwa, taki troszkę leśny, bo mamy tutaj drzewka, mamy unicorna na chmurkach, a tutaj mamy kawałeczek ramki, e, oczywiście kwiaty i tutaj e, unicorny, czyli jednorożce, e, jednorożec spacerujący po chmurce z wróżką i tutaj są takie fajne domki na chmurce i tęcza. I tutaj widzicie to pierwsze tło takie bardzo wyraźne, natomiast na drugim planie mamy taką, e, taki motyw e, damaski z takimi bardzo charakterystycznymi tutaj e, wisiorami, <laughs> ja tak mówię wisiorami, e, wisiorkami, takimi wiecie, kuleczkami tutaj e, jeszcze tak bardziej w tle. A na drugiej stronie mamy e, taki niebieski arkusz chlapania, bardzo fajne akwarelowe tło. E, arkusz numer trzy, również na chlapaniach, zobaczcie tutaj na chlapaniach e, e, umiejscowione są e, unicorny tutaj biegnące, tutaj na chmurce sobie leży jednorożec. No i mamy tutaj zameczek z tęczą e, i też kwiatów trochę, a z tyłu bardzo fajny arkusz, e, tęczę, e, widzicie, z takimi kompozycjami kwiatowymi i z takimi skrzydłami. Na arkusz, na arkuszu numer cztery mamy okno. Fajne, duże okno, naprawdę spore. E, będzie fajnie, fajnie wyglądało na kartce takiej D L C. Oj, oj, ono ma rozmiar, zaraz zobaczymy, e, osiem centymetrów na jedenaście i no jedenaście i pół centymetra około, więc, e, więc będzie fajnie wyglądało na D L C, to jako taki główny element. E, ale w ogóle sam arkusz, zobaczcie, jest bardzo, bardzo fajnie skonstruowany, fajnie zblendowane kolory, taki, em, taki róż wpadający w fiolet i w granat. E, i tutaj mamy taką fajną drogę z gwiazdek. E, też taką chmureczkę tutaj, żeby trochę te kolory przełamać. No i oczywiście te, te wisiory takie, kurczę, nie wiem jak, jak, e, jak to powiedzieć, wiecie o co chodzi, takie bardzo charakterystyczne, em, tutaj te wzory. No i chlapania białej farby. E, bardzo fajnie to, e, wygląda. A z drugiej strony mamy taki, e, taki pasek z kwiatów i po jednej stronie niebieskie napisy, po drugiej stronie różowe, jeszcze te niebieskie z takimi chlapaniami.
Arkusz numer pięć, także podzielony, słuchajcie. Tu jest ta fajnie taka, ta charakterystyczna też, no, serwetka. Ona się pojawia w Mysterious Garden. Tutaj mamy też wypuszczone takie fajne zawijasy. I tutaj napisy na niebieskim tle, a z drugiej strony taki akwarelowy arkusz różowy z chlapaniami. Na arkuszu numer sześć mamy znowu na pierwszym wyblakłym tle takie widzicie zawijasy i pismo. Później na kolejnym, kolejną taką warstwą mamy tutaj takie właśnie te sznury, takie pereł, no nie wiem jak to nazwać. No i oczywiście na pierwszym tle mamy tutaj kompozycję kwiatową, też z taką koroneczką, motylki. Mm. Na takim widzicie, to jest taki arkusz nie ecru, taki, taki trochę porozcierany ecru, bo on jest miejscami troszkę ciemniejszy, a miejscami tutaj troszkę jaśniejszy. Takie ecru, ecru z takim beżem. A kolejna strona to jest oczywiście e, moja ulubiona, <laughs> moje ulubione kolory, taki róż, fiolet, granat. I zobaczcie, e, jest tutaj damaska i, mm, i też pismo. Takie chlapania białej farby też się pojawiają. E, bardzo, bardzo fajny, bardzo fajny arkusz, bardzo fajny blend, taki jednolity, spójny, nie odcinający się. I na arkuszu numer siedem mamy tutaj kompozycje kwiatowe, na takim właśnie ecru, ecru tle. I z drugiej strony bardzo pod-, podobne bardzo wzory do tego arkusza. Do arkusza poprzedniego, słuchajcie, tylko w innym kolorze. Widzicie, w takim, ek-, takim ecru, w takim brąz, to nie brąz, ecru, hmm, no i taki beż, o. I taki beż, też są napisy, też takie chlapania. I później na arkuszu numer osiem to już są dodatki do wycinania, listki, kwiaty, motylki. Tych kwiaty różnorodne i różnej wielkości. A z drugiej strony mamy takie niebieskie tło. Nie niebieskie, przepraszam, tylko zielone. Przepraszam, zielone tło. No i arkusz numer osiem, numer dziewięć. E, pojawiły się tutaj e, takie właśnie, jak już wspomniałam, nowości, bo i, i ramki są nowe, e, i, i zobaczcie, kopertki takie. I tutaj kompozycje kwiatowe. A z tyłu taki arkusz brzoskwiniowy w kropeczki z takimi przytarciami. Wspomniałam, że jest bardzo dużo dodatków, słuchajcie, bo naprawdę jest dosyć sporo.
Cały taki zestaw. I oczywiście możemy sobie wykorzystać tutaj też to tło z gwiazdek. A na drugiej stronie są rameczki. Rameczki też w różowych kolorach, niebieskich i to są dwa takie odcienie, ciemniejsze, jaśniejsze i taki pośredni, nawet trzy kolory. I tutaj taki fajny żółty, złoty kolor ramki. Jak widzicie, ja już to sobie wycięłam <laughs> motylka, ale ten arkusz, powiem Wam szczerze, powinien się pojawić w trzydzieści na trzydzieści, bo jest naprawdę przepiękny. Te serduszka i te, ta damaska tutaj, te napisy. I z tyłu, z tyłu mamy motyle. Ja tu mam jeszcze jeden arkusz pocięty, ale zaraz do niego dojdziemy. W ogóle powiem Wam szczerze, że bardzo fajne są te rewersy od tych dodatków i tak nawet zastanawiam się, które ciąć, czy, bo szkoda mi pociąć, wiecie, pociąć motylki, bo tu mam takie piękne serduszka, no ale no coś trzeba się zdecydować. E, tutaj mamy wróżki, słuchajcie, i mamy te jednorożce. Jednorożce jest naprawdę sporo, więc e, tutaj jeżeli weźmiemy sobie ten, e, ten zestaw, to do niczego nam tutaj nie braknie. I do kartek, i do albumów będzie full zestaw. A mamy też wianki, e, takie kompozycje kwiatowe, listki. Listki pojawiają się też osobno, ale zaraz e, o tym powiem. Tu mamy jeszcze takie, hmm, jakby to nazwać, kurczę, też takie rameczki, tylko że już takie wypełnione e, z konikami, boże, z tymi jednorożcami, przepraszam, e, z wróżką i też z takimi napisami. E, I zobaczcie, jaki super arkusz e, właśnie w chmurki, bardzo fajne. E, I tutaj są zamki, e, jednorożec w wózku, tutaj w ramce już taki i balon. Tutaj znowu ramki, tylko już większe, a z drugiej strony takie grafiki, czyli takie bardzo fajne, e, bardzo fajne e, motywy do włożenia e, w albumie, do jakiejś kieszonki, do uzupełnienia sobie tu można sobie coś napisać, a z drugiej strony mamy taką fajną grafikę lub po prostu wkleić zdjęcie. Jak widzicie, ja już tutaj pocięłam sobie te listki, e, trochę listków tu wycięłam, ale zależało mi właśnie na tym wzorze. Bardzo fajny wzór, w bardzo fajnym kolorze, takiej zieleni, e, leciutkiej, pastelowej. Bardzo fajne. E, tutaj tort, czyli na urodziny czy na wesele, <laughs> jakby ktoś chciał z, z unicornami, to też, też tu Ania zadbała o to, żeby, e, żeby taki motyw był. I z drugiej strony niebieski właśnie, tak jak ten zielony, tylko w niebieskim kolorze.
No i tutaj tagi, e, takie większe tagi z wianeczkiem i różowy, e, różowa warstwa tutaj. E, różowy mm, desenie takie. I zobaczcie paski. Pokażę Wam najpierw, e, najpierw te rewersy. O. Kojarzycie ten wzór? To jest wzór. Hmm. Nie pamiętam, jak się to kolekcja nazywa. Ale chyba tutaj ją gdzieś mam. Także moment, zaraz sprawdzimy. O, Made of Star. Zobaczcie, Made of Stars. Yy, bardzo, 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 nawet taki sam bym powiedziała, że yy, taki sam motyw. I kolorki bardzo fajne, takie tutaj bardzo pasujące do, do tej kolekcji. Co jest fajnego w tym, że tu jest zielone i tu jest zielone, więc listki, więc będzie fajnie wyglądało, nie będzie się bardzo odcinało od tyłu. Niebieskie i różowe kwiaty do wzbogacenia kompozycji. Tutaj jeszcze taka koroneczka i z drugiej strony chmureczki do robienia warstw. Bardzo fajny pomysł. Ja bardzo lubię prace warstwowe. I mamy jeszcze takie zestawy tagów, bo tagów nie może zabraknąć. E, słuchajcie, i napisy. Napisy zaprojektowane, napisane przez Anię. Także nic tu nie jest zerżnięte, wszystko jest, e, wszystko jest takie unikatowe. Także tak prezentuje się najnowsza kolekcja e, z mnóstwem, mnóstwem dodatków. O, jeszcze tutaj mam, ja tutaj wysunę. Dostępna jest w skarbnicy pomysłów. Można ją sobie tam zakupić. E, można sobie zakupić osobne dodatki, osobną kolekcję. E, dostępne jest w dużej ilości. Także zapraszam Was bardzo serdecznie i, e, i czekam na pracę Wasze z, właśnie z użyciem tej kolekcji. Wiem, że już się pojawiają e, przepiękne, przepiękne e, karteczki. Także czekamy na więcej inspiracji. E, Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia w następnym filmie. Hej!